Witam, pozdrawiam serdecznie. W tym materiale zrecenzuję manietkę US Army. Miałem już ją wcześniej, lecz niestety mi zginęła. Kupiłem sobie nową, czyli można powiedzieć, że użytkuję ją już od 2 lat, ponad 2 lat. Z tym, że teraz doszła mi nowa, ta sama, ponieważ poprzednią zgubiłem. Jest ona bardzo fajna, bardzo szczelna, bardzo pojemna. Recenzję tej manietki przychodzę od tego, że jest to plastik, jednolitrowa, pomieści sporo wody, czy tam energetyka, jak ktoś woli, no nie wiem, no wódkę to w piersiówce się nosi. No, także powiem, na zimę <laughs> dobre na rozgrzanie. A tutaj, tak powiem szczerze, jestem bardzo mega zadowolony z tej manietki. Ma ona tutaj fajny haczyk, na przykład na karabinczyk. Ta manietka według mnie jest idealnym połączeniem jakości, wykonania i użytkowania, ponieważ jest to 1 litr. 1 litr wody to jest naprawdę bardzo dużo, jaki wchodzi do tej manietki, tak dobrze mówię? Tak, coś koło tego będzie. Producent zaleca, żeby nie wlewać napojów ciepłych. Także musimy uważać. Manierka jak najbardziej godna polecenia. I pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających. Filip Pietrowski. Prosto z zagajniku. Dashboard.